Myślę, że to jest nic innego jak ewakuacja z tonącego okrętu. Warto w skrócie przeanalizować te ostatnie 2 lata, bo przecież jesienią 2023 roku, gdy Szymon Hołownia został marszałkiem Sejmu, tą drugą osobą w państwie, miał on wówczas szczyt swojej popularności. I proszę zobaczyć, jak mocno stopniała ta jego popularność przez te półtora roku, przez te właściwie praktycznie już 2 lata, gdzie Donald Tusk systematycznie odkrawał te elementy, które decydowały o tym, że właśnie ta popularność i Szymona Hołowni, i Polski 2050 na pewnym poziomie się utrzymywała. Dzisiaj jest to partia, która jest cieniem tego, co było 2 lata temu. Wiele sondaży wskazuje na to, że nie wejdzie ona do parlamentu. Sam Szymon Hołownia zaczął też wybijać się gdzieś na niezależność. Ja myślę, że to jest tak, że też obserwuje on sytuację, wie, że nie będzie zgodnie z umową koalicyjną już pod koniec tego roku marszałkiem Sejmu, zostanie nim Włodzimierz Czarzasty i jest to dla niego jakieś wyjście z twarzą, no ale też powiedzmy sobie szczerze, jest to takie stanowisko, taka synekura, której nie jeden by mu pozazdrościł. Można powiedzieć w sumie, że Szymon Hołownia idzie niejako śladem Donalda Tuska, który też, przypominam, 10 lat temu zarzekał się, że nie odejdzie do żadnych instytucji unijnych i to kolejna obietnica, której nie dotrzymał, bo kilka miesięcy później taką decyzję i takie działanie podjął. Być może to też jest jakaś koncepcja Szymona Hołowni, by uniknąć w dalszej perspektywie odpowiedzialności za czyny, które popełnił, no bo przypomnę chociażby jego bezprawne działania i postępowania wobec panów ministrów Kamińskiego i Wąsika. Ja myślę, że on zdaje sobie sprawę z tego, że chociażby za tą sprawę, czy generalnie za współodpowiedzialność za czyny, które były popełnione i naruszenia prawa, w tym pełzający zamach stanu przez obecną koalicję, przyszłoby mu być współodpowiedzialny. To jest też być może obawa przed zemstą Donalda Tuska. Wtedy on zostawia tych swoich ludzi niestety. Ja podejrzewam, że oni zostaną pożarci przez Platformę Obywatelską. Duża część partii Szymona Hołowni zostanie pewnie w przyszłym roku, 2026 już wchłonięta przez Koalicję Obywatelską.